Oto mój misiu. Dołącz do przyjaciół Misia Brązusia i subskrybuj ten kanał, żeby żadna nowa przygoda Cię nie ominęła. Dziki Zachód. Witam Was, mali odkrywcy. Dziś przygody Misia Brązusia zaprowadzą nas w podróż na Dziki Zachód, gdzie czeka wiele niezwykłych i nieprzewidywalnych przygód. Brązuś, spacerując utartymi ścieżkami pośród znanych drzew, natrafia na tajemniczy stary zegar, który wisi na gałęzi wielkiego dębu. Podszedł bliżej i zastanowił się, co ten zegar robi w lesie i po co on tutaj w ogóle jest. Zegar zaczął dzwonić. Jego dzwonki były coraz głośniejsze, aż nagle Brązuś w niepojęty sposób znalazł się w zupełnie innym miejscu. Zobaczył tam pustynne obszary, dzikie rzeki, kowbojów jeżdżących na koniach. W powietrzu unosiła się nuta tajemnicy i przygody, która budziła ciekawość Misia Brązusia. Wokół panował zupełnie inny świat niż ten, który był w lesie. Niebo rozświetlone było kolorami zachodu słońca, a na horyzoncie rosły kaktusy. Nasz mały przyjaciel ruszył więc wzdłuż wyboistego szlaku, gotowy na nowe przygody. Nagle zza okolicznego wzgórza wyłoniło się stado szybko jadących koni, a na ich grzbietach siedzieli kowboje w charakterystycznych kapeluszach i szatach. Jeden z kowbojów zbliżył się do Brązusia z uśmiechem, widząc w nim odważnego osobnika. Witaj, młody misiu, nieczęsto widzimy takiego gościa jak ty na naszych ziemiach. Co cię tu sprowadza? Zapytał kowboj z ciekawością. Brązuś opowiedział o magicznym zegarze, który zaprowadził go na Dziki Zachód i o tym, że szuka drogi powrotnej do swojego lasu. Kowboj postanowił pomóc Brązusiowi w powrocie do jego domu. Przecież na Dzikim Zachodzie ważne jest wzajemne wsparcie i pomoc. Razem z kowbojem i jego przyjaciółmi, trzepoczącym traperem Zuzanną Zadziorną, Brązuś wyruszył w pełną przygód podróż. Przemierzając pustynne obszary, rzeki i skaliste wzgórza, stali się nierozłączną drużyną. Tuż obok akurat miało miejsce wielkie, kolorowe rodeo. Miś Brązuś był gotowy na wszelkie przygody. Kowboj zaproponował Brązusiowi, aby spróbował wziąć udział w rodeo. Konkurs ten polegał na tym, że misiu ma wsiąść na sztucznego konia, próbując utrzymać się na nim jak najdłużej.
Brązuś chętnie się zgodził. Dotarł na arenę rodeo, zobaczył kolorowy plac z tęczowymi flagami i radosną muzykę. Tłum wyczekiwał na rozpoczęcie wydarzenia. Główny kowboj, radosny rodeo, zobaczył misia Brązusia i zaproponował mu wzięcie udziału w wyjątkowym konkursie. Choć Brązuś nigdy wcześniej nie próbował takiego wyzwania, chętnie się zgodził. Na arenie pojawił się kolorowy, sztuczny koń o imieniu Wirujący Wicher. Widownia zacisnęła kciuki i wiwatowała misiowi Brązusiowi. Konik ten robił wielkie skoki i bujał się na boki, chcąc zrzucić misia Brązusia. Hop, hop! Krzyknął radosny rodeo, a sztuczny koń zaczął się szaleńczo szybko obracać. Miś Brązuś śmiał się i trzymał mocno uchwytów, próbując utrzymać równowagę jak najdłużej. Nie było łatwo. Widownia wiwatowała, krzyczała: Misiu, trzymaj się! Brązusiowi szło bardzo dobrze jak na pierwszy raz. Wirujący wicher obracał się szybko, ale Brązuś trzymał się mocno. Miś Brązuś utrzymał się na sztucznym koniu przez kilkanaście minut. Radosny rodeo obwieścił, że poszło mu bardzo dobrze. Brązuś był bardzo dumny z siebie. Po zakończonym wydarzeniu wszyscy świętowali na specjalnym pikniku rodeo. Brązuś zyskał nowych przyjaciół i wiele wspaniałych wspomnień z dzikiego miasteczka. Następnie wyruszyli w dalszą drogę. Podczas podróży spotkali też inne zwierzęta Dzikiego Zachodu. Sprytnego łasucha, nazywanego szeryfem Szybkobiegiem, oraz odważnego skoczka Kryształka Kaktusa. Wszyscy stali się przyjaciółmi i z wielką radością pomagali Brązusiowi odnaleźć drogę do jego lasu. Wspólnymi siłami pokonywali trudności, uczyli się od siebie nawzajem i dzielili niezapomnianymi chwilami. Każdy dzień na Dzikim Zachodzie był pełen przygód i nowych doświadczeń. Brązuś i jego nowi przyjaciele, kowboj, traper i Zuzanna, postanowili ruszyć wzdłuż rzeki. Ich droga prowadziła przez skaliste kaniony i szerokie złote polany, gdzie tańczyły stada dzikich koni. Podczas podróży spotkali małą wiewiórkę, Skoczek, która opowiadała im o legendarnym źródle marzeń, które miało moc spełniania najskrytszych marzeń. To źródło znajdowało się na szczycie wzgórza, ale droga do niego była pełna pułapek i zagadek.
Miś Brązuś czuł, że tylko źródło marzeń może pomóc mu wrócić do lasu. Postanowił więc ruszyć tam z nowymi przyjaciółmi. Wspólnie pokonywali trudności, śpiewając radosne piosenki i wymyślając nowe zabawy. Podczas wędrówki przez Dolinę Kaktusów dołączył do nich szeryf Szybkobieg. Razem stali się nieustraszoną drużyną, gotową na każde wyzwanie. Gdy dotarli na wzgórze marzeń, musieli zmierzyć się z zagadkami i zadaniami, które strzegły magiczne źródło. Trzeba było pokonać kaktusowy labirynt. Labirynt skrywał wiele kaktusowych przeszkód, a droga do nich była pełna kłujących kaktusów. To był wielki, kolorowy labirynt w różnych kształtach i kolorach. Były kaktusy zielone, różowe, czerwone, niebieskie i żółte. Napotykali różne przeszkody, takie jak zakręty i rozwidlenia. Pojawiały się różne kształty kaktusów, które trzeba było odnaleźć w kolejnych ścieżkach labiryntu. Razem pracowali jak zgrana drużyna, pokonując dalsze ścieżki. W końcu dotarli do serca labiryntu, gdzie znajdował się ukryty kolorowy skarb, sprytnie schowany między różnobarwnymi kaktusami. Nagle otworzyła się droga do skrytej jaskini, gdzie znajdowało się źródło marzeń. Brązuś poprosił o pomoc w powrocie do swojego magicznego lasu oraz o to, aby mógł jeszcze kiedyś tutaj powrócić. Źródło obdarzyło go złotym pyłkiem, który po rozsypaniu spełnił jego marzenie. Brązuś zdążył się pożegnać jeszcze z nowymi przyjaciółmi, obiecując im, że nigdy nie zapomni ich wsparcia i przygód, jakie razem przeżyli. Kowboj, trzepoczący traper, Zuzanna, Skoczek i szeryf machali misiowi Brązusiowi na pożegnanie. Brązuś powrócił do swojego lasu, a wokół niego tańczyły płatki złotego pyłku, przypominające o niezwykłej podróży, którą przeżył. Po powrocie do lasu Brązuś opowiedział wszystkim zwierzętom o swoich przygodach na Dzikim Zachodzie i o niesamowitych przyjaciołach, których tam poznał. A źródło marzeń nadal trwało na wzgórzu marzeń, gotowe spełniać marzenia każdego, kto odważy się na niezapomnianą podróż.
Brązuś często wspominał ten czas na Dzikim Zachodzie. Jednego dnia podczas zbierania jagód niespodziewanie pojawiła się nad nim jasna chmurka, która zaczęła go unosić w powietrzu. Okazało się, że to skoczek. Wiewióreczka z Dzikiego Zachodu przyleciała, aby odwiedzić Brązusia. Brązusiu, tęskniliśmy za tobą, powiedziała wiewióreczka skoczek z radością. Brązuś nie mógł wierzyć w to, co się dzieje. Wiewiórka opowiedziała, że przyjaciele z Dzikiego Zachodu tęsknią za Brązusiem i zapraszają go ponownie w odwiedziny. Nie zastanawiając się długo, Brązuś postanowił wrócić na Dziki Zachód, by znów spotkać się z kowbojem, z traperem, z Zuzanną, z szeryfem. Wspólne przygody już na nich czekały. Wszyscy przywitali misia Brązusia ponownie, z wielką radością. Kowboj zaproponował, by wspólnie zorganizować wielki festyn. Były konkursy tańca, wyścigi na bawołach do wody, a także pokazy akrobatyczne. Brązuś czuł się szczęśliwy, będąc wśród tak wspaniałych osób. Kiedy Brązuś rozglądał się dookoła z kowbojem, traperem i Zuzanną oraz skoczkiem i szeryfem, nagle usłyszeli pewien hałas. To był huk galopujących koni i krzyki. W oddali zauważyli grupę podejrzanych postaci, które uciekały, nie patrząc na nic. O nie, to muszą być jacyś bandyci. Pomożemy ich złapać, zawołał kowboj, unosząc swój kowbojski kapelusz. Brązuś i reszta przyjaciół byli gotowi na akcję. Wskoczyli na swoje konie i ruszyli w pościg za bandytami. Traper pokazał im sztuczkę, jaką znał do złapania przestępców. Kowboj zorganizował plan, jak złapać uciekających złodziejaszków. Szeryf był bardzo zwinny i szybki, więc szybko zbliżył się do jednego z bandytów i zręcznie go zatrzymał, używając swoich szalonych skoków. Tymczasem traper rzucił lasso i zręcznie zawiązał nim nogi drugiego bandyty, powstrzymując go przed ucieczką. Zuzanna, pełna energii, pokazała im, jak na prawdziwą kowbojkę przystało, chwytając trzeciego bandytę za ramię i nie dając mu się uwolnić. Brązuś okazał się także pomocny. Pomógł znaleźć drogę do uciekających bandytów, a gdy jeden z bandytów wpadł w ruchome piaski, Brązuś użył swoich misiowych mocy, by wyciągnąć go z pułapki.
Dzięki współpracy wszystkich złapali bandytów. Kowboj poprowadził ich do pobliskiego więzienia, a prawdziwi stróżowie prawa przybyli, by zająć się złodziejami. Brązuś i jego przyjaciele poczuli się bardzo szczęśliwi, że mogli pomóc złapać bandytów i przywrócić spokój na Dzikim Zachodzie. Ich wspólna praca i zaangażowanie sprawiły, że wszyscy czuli się bezpiecznie. Po złapaniu bandytów Brązuś i jego nowi towarzysze świętowali sukces w centrum miasteczka. Były tańce, gry, a nawet konkurs na najlepszego kowboja, w którym każdy mógł wziąć udział. Szeryf prowadził pokazy umiejętności jeździeckich, traper rozstawiał swoje namioty ze sztuczkami, a Zuzanna organizowała wyścigi na owocowych bawołach. Brązuś cieszył się, patrząc, jak wszyscy bawili się świetnie, śpiewając piosenki o przygodach na Dzikim Zachodzie. Uśmiechy na twarzach były największą nagrodą za ich wielki wysiłek. Gdy zabawa dobiegła końca, przyjaciele zebrali się wokół ogniska, by podzielić się historiami z przygód. Opowiadali o wielkich wyścigach konnych, spotkaniu z labiryntem kaktusowym i szukaniu ukrytych skarbów. Brązuś miał okazję również zatańczyć wokół ogniska. Chciał się nauczyć odpowiednich kroków. Słuchał także gry na bębnach i śpiewu pięknych pieśni. Wszyscy tańczyli wokół ogniska, machając łapkami i skacząc z radością. Nagle na niebie pojawił się długi, jasny łuk tęczy, co znaczyło na Dzikim Zachodzie radość i szczęście. To było właśnie takie niesamowite zjawisko, które kojarzyło się z cudownymi chwilami spędzonymi razem. Kowboj wzniósł w górę swój kowbojski kapelusz, a reszta przyłączyła się do niego, śpiewając piosenki o wspólnych przygodach na Dzikim Zachodzie. Nadchodziła noc, a gwiazdy świeciły jasno. W końcu Brązuś i jego przyjaciele zasnęli. Nad ranem mieszkańców Dzikiego Zachodu obudził głośny tupot kopyt konia. Koń, błyskawica, nagle zaczął niesamowicie galopować. Przemknął szybko, zostawiając za sobą smugę unoszącego się dymu.
Brązuś i jego nowi przyjaciele spojrzeli zdziwieni, kiedy błyskawica zaczął biec w kierunku dalekich łąk. Bez wahania miś Brązuś i jego drużyna ruszyli w pościg za uciekającym koniem. Błyskawica galopował jak wiatr, a ich serca biły szybciej niż kiedykolwiek wcześniej. Skoczyli przez potok i trawę, starając się nadgonić konia. Kiedy dotarli do górskiej ścieżki, która prowadziła w głąb lasu, zaczęli słyszeć odgłosy biegnącego konia. Kiedy wreszcie dogonili błyskawicę, zaczęli uspokajać przestraszonego konia. Okazało się, że błyskawica przestraszył się hałasu, który usłyszał w oddali miasteczka. To była niezwykła pogoń. Wszyscy odetchnęli z ulgą, że koń jest bezpieczny. Chęć przygody i odwagi nadal są bardzo mocne w sercach naszych bohaterów, a każdy dzień przynosi nam nowe przygody. Dlatego zapraszamy na kolejne przygody Misia Brązusia i jego przyjaciół.